Siemanko! Ostatni odcinek Overwatcha zebrał najwięcej wyświetleń z tej serii, także dziękuję wam, że oglądacie. Żeby się jakoś odwdzięczyć, to nagram oczywiście, to już będzie chyba szósta część. W każdym razie zostawiliście tyle łapek w górę i mam nadzieję, że pod tym odcinkiem też się uda jakoś przebić tą liczbę. A dodatkowo oczywiście możesz zostawić subskrypcję, a ja już pobieram dowód. Mam tylko taką nadzieję, żeby nie pojawił się jakiś taki maksymalnie odpalony cheater, wiecie o co chodzi, żeby tak trochę ciekawiej to poprowadzić, bo tak jak poprzednio chyba cztery demka z rzędu, no to były na Mirażu, teraz jest piąte z rzędu, jestem ciekawy, ile tych z rzędu będzie. Nie wiem, czy taki komunikat się wcześniej pojawiał, ale jest tutaj napisane: gracz podejrzany został wyciszony z powodu wpłynięcia przeciw niemu znacznej większej liczby zgłoszeń. Czyli to też pewnie jakieś darcie mordy i podejrzewam, że to już jest Rosjanin. Oj, oj, on ma takie tiki nerwowe, widzę już. Nie, no skąd on wiedział, że on tu jest? Przewiniemy sobie do pierwszej rundki. Dobra, mamy go. Kolega, widzę, rewolwer pre preferuje już na starcie. O, kolego! <laughs> Takich tików nerwowych to się nie spodziewałem. <laughs> Ale mnie denerwuje to jego klikanie. No dobra, jakiś najlepszy rewolwerowiec, jakiego świat jeszcze nie widział. Dobra, wkładamy gościa już od razu do śmieciarki, żeby wam nie psuć, nie psuć oglądania. Przesyłamy werdykt i widzimy się w kolejnym demku. No i git, pobiera się w tym momencie już kolejne demko. A przy okazji mogę wam zadać pytanie, skąd ja wiem, że w tym momencie jest druga minuta i dziesiąta sekunda tego filmiku? Możesz napisać w komentarzu, a ja zabieram się za kolejny Miraż. No niech będzie, no to jest szósty z rzędu. Widocznie to jest mapa cheaterów. A mówiono tak kiedyś o Daście, gdzie teraz takie w moim odczuciu na Daście gra mniej cheaterów, ale więcej Rosjan, a na Mirażu więcej cheaterów i mniej Rosjan. Albo równa ilość Rosjan i cheaterów. Czy to przypadek? Już wiem, co to jest. Ja to się nadal nie mogę nadziwić, jak to jest, że to nie jest automatycznie wykrywane, nie? To jest aż niepojęte. No dobra, przechodzimy dalej.
Aha, jeszcze tylko oczywiste ponad wszelką wątpliwość, pola widzenia oczywiste ponad wszelką wątpliwość, inne zewnętrzne y, wspomaganie i teraz tak, tu jest napisane widok do góry nogami, no to chyba o to chodzi, nie? Także oczywiste ponad wszelką wątpliwość i umyślne przeszkadzanie, no przecież nikomu nie przeszkadzał. Przesyłamy werdykt i jeszcze raz te klasnę. Mamy dowód, czekałem na niego dziesięć minut, a dla was to było nawet nie sekundka. Także oceniamy Miraż! Może nazwę ten odcinek Klątwa Miraża, jak nie będzie nic ciekawego. Ja cię kręcę, ja wam pokazuję, że tu nic nie laguje u mnie, to jest T D M-ko takie, pa ja pomacham. Jeszcze kolega wyciszony całkowicie, kolega z autokampą, kolega ma w ogóle wszystkie chyba możliwe wspomagania, już nawet antyoglądanie demka, tego się nie da, nie da się na to patrzeć. O Jezus, o mój Boże. Wiecie co mi się wydaje, że to jest ten sam mecz, tylko że inna perspektywa, bo zauważyłem przy montażu, że tam cały team cheatował i specjalnie ruszam tymi rękami, żebyście wiedzieli, że to nie mój filmik laguje, <laughs> tylko że to jest tak spierdzielone. Mecz cheaterów. To jest pięciu na pięciu i każdy się wali. Sprawdzę po statystykach, ale chyba tu... No chyba jest tak, jak podejrzewam. Demko jest zbyt słabe jakościowo, żeby można było to jakoś ładnie oglądać, dlatego przejdźmy do oceny. Cyk, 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 cyk i... O proszę bardzo, nuke przed nami. Uuu, kolega nawet z knyflem, także może to być bardzo ciekawe demko. Nastawiam się na to, że kolega był naprawdę dobry. Dobra. Mecz się zaczyna. Oj, kolega... A. Mam na... O. Może taki movement. Ojej. Kolejny, co tak klika tym rewolwerem. Ojej, obrzydliwe. Może to fart jakiś. Ale tu kolega w jego drużynie też jest, y, musi być cheaterem, bo też chodzi do tyłu. Wiecie co? Z Overwatcha na Overwatch coraz go gorzej tu się dzieje na tym C S-ie. Szkoda koski, bo ktoś musiał ją kiedyś wydropić, żeby ten ktoś ją zablokował. No nic, trochę się teraz z-, z-, rozzłościłem, bo mam czasami zaufanie do kont, co mają jakieś ekwipunki drogie. Ze smutkiem i żalem przechodzimy do werdyktu. Zobaczyłem też sobie w międzyczasie, yy, zobaczyłem sobie też w międzyczasie, ile kosztuje ten jego nóż. siedemset złotych to jest właśnie koszt, jaki poniesie przez to, że cheatuje. Jeżeli nie ma tam innych rzeczy w ekwipunku. Tu! Tu boli. No nic, przejdźmy do ostatniego dema. Jako że trochę pospuntniałem, to zanim przejdziemy do ostatniego demka, jeszcze otworzę sobie jedną skrzyneczkę teraz, drugą już na demku. Tak o, żeby się nie denerwować.
O, banan. Ale banan słaby. dziewięć złotych ten banan. Różowy skin, żeby skrzynki nie zwrócił. Klucza, przepraszam. Inferno! I to jeszcze na skrzydłowych. Demka z, z Wingmanów też się tu pojawiają. Nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy. Myślałem, że to szok całkowicie olali taka, takie te pojedynki. No dobra. Lagi na demku, skakanie do tyłu, rewolwer w ręku. Co się dzieje z tymi, te, z tymi aktualnymi cheaterami, że wszyscy rewolwery mają? To jest jakiś, jakiś nowy cheat ostatnio wyszedł? Albo coś jest... Może nie wiem, jaka, jakiś, jakaś informacja poszła, że no jak grasz z rewolwerem, to bana nie dostaniesz. Od razu zakończę te demo. Oczywiste ponad wszelką wątpliwość, oczywiste ponad wszelką wątpliwość, oczywiste ponad... Poszło. Otwórzmy sobie jeszcze jeden kluczyk do chromy. Po różowym tak chyba średnio, żeby wyskoczył jakiś kolejny różowy albo coś lepszego. I to jeszcze w katastrofalnym stanie brązowe deko. Nie powiem, że się opłacało, bo się nie opłacało. Tak się zdenerwowałem, że jeszcze jedną sobie otworzę. Skrzynię rewolweru, bo to tak ku czci tych cheaterów wszystkich. Dobra, leci. Oby rewolwer wypadł. Mi nie zależy już. To wygląda, to jest Factory New prawie. To wygląda jak... A pierwszy raz oceniam tyle dowodów w trakcie jednego dema. Oho, nuke. Dobra, dość. Dziękuję wam, kochani, za, za wytrwanie do końca tego filmiku. Mam nadzieję, że was te Overwatche nie nudzą. Jeżeli nie, to zostawcie łapkę w górę, yy, subskrypcję, bo siedemdziesiąt procent oglądających ten kanał nie subskrybuje. Możesz napisać komentarz, że zostałeś do końca, tylko nie pisz Wataha, bo Wardęga to bić się nie umie. Dziękuję wam bardzo, pozdrawiam.